I pan prokurator będzie bardzo zadowolony, jak cię dzisiaj spotka, albo jutro. 14-latka, 12-latka, pozyskiwanie pornografii dziecięcej. Wyślij mi zdjęcie nago. Tu uwaga, krawężniki są, żeby się nie przewrócił, bo se może połamać coś. <clears throat> Zaraz zadzwonimy do pana na komóreczki. Dwa numery mamy.
Ja jedną komórkę tam dałem chyba.
Tak, ma dwie komórki. Dwa numery ma. Przekłada karty. Sara, nie ruszaj, bo się zatrujesz. Sara, jak zwykle ogonkiem merda, zadowolona. Żeby wszyscy zobaczyli. Tak wygląda właśnie, gdzie zatrzymuje pedofila. <clears throat> Ci dwunastolatki z głowy wybije.
Chyba wypity jest, bo śmierdzi.
No
Chyba tak.
Wie pan, o co chodzi?
To zaraz się dowiesz. Zawiadomienie czeka od środy na ciebie.